No to proszę Państwa, za chwilę wielkie otwarcie, już karta główna K S W trzydzieści jeden przed nami, także za moment wracamy do naszych komentatorów. Andrzej Janisz, Łukasz Juras, Jurkowski. Obiecujemy, będzie się dzisiaj działo.
When I was young, this was the only way for me to survive. The ultimate schoolyard test. Be tough. Never show that you're bleeding. Hide your tears. Learn to love the pain. Enjoy the taste of your own blood. Fight even when you're losing. Those were the rules. They haven't changed much. Just nowadays the crowd's cheering are a bit larger and a bit older. The stake is higher. The victory tastes fancier. But the defeat still feels the same. The pain is still as painful. And my blood tastes as bitter as it used to. Why do I fight? Because that's who I am. As simple as that.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
In the beginning it was darkness, then came light. Traditions of martial arts in this part of the world have new quality now. This quality is better known by three integrated symbols, real signs of mixed martial arts triumph. The quality named K S W. Ladies and gentlemen, the K S W Federation proudly presents the Warriors, Gladiator, the Fighters, Fighters, Fighters.
Znowu ktoś mnie podgląda. Lekko skrobie do drzwi. Strasznym okiem cyklopa. Radzi gromi i drwi. Meble już połamałem. Nowy ład zrobić chcę. Tynk ze ścian już zdrapałem. Zamurować chciał drzwi.
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome. This is K S W thirty-one, live, only on pay-per-view.
Panie i panowie, witamy w Trójmiejskiej Ergo Arenie. K S W trzydzieści jeden na żywo w systemie pay-per-view.
Tonight we'll see seven real M M A fights, two of them for International K S W Championship.
Przed nami dziś wieczorem siedem walk w formule M M A, wszystkie według reguł Federacji K S W. Dwie walki to walki o pas mistrza Federacji K S W.
Ladies and gentlemen, since eleven years, together, we are sure that this is our house.
Szanowni Państwo, wspólnie z wami przez jedenaście lat pewni, że to jest nasz kawałek podłogi.
Ladies and gentlemen, and now heroes of K S W thirty-one.
Panie i panowie, bohaterowie gali K S W trzydzieści jeden!
Jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Karol Celiński,
Tomasz Narkun!
Aziz Karaoglu,
Jay Silva!
Kamil Szymuszowski,
Maciej Irokez Jewtuszko!
Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić.
From Slovakia, Attila Veg.
Z Chorwacji Goran The Ghost Relic!
From Australia, Peter the Chief Graham.
Karol Koko Bedorf!
From Brazil, Rolles Gracie.
Mariusz Pudzian Pudzianowski!
Mój jest ten kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić. Wszyscy razem! Mój jest ten kawałek podłogi, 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 podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam robić, co mam robić, co mam robić, co mam robić. Mój jest ten kawałek podłogi.
Ladies and gentlemen, and now the heroes of the main event. He is ferocious striker, one of the best Polish M M A fighters ever. For the first time in K S W, let us welcome Tomasz Gorilla Drwal!
Szanowni Państwo, oto zawodnik, który nigdy nie odpuszcza. Dziś po raz dwudziesty szósty w zawodowej walce i po raz piąty staje w obronie pasa mistrza. Przed wami Michał Cibao Materla!